A ja nasram do tego. Dawno na Corkiego na midzie nie grałem, tak się TBH. Co ty chcesz zrobić? It's fine. Ja pierdolę, że Caps Ahri zabija na topie. A że mu nie jest wstyd, kurwa, temu typowi. Ale te creepy mi się wszystkie zjebią. Tam hopkę ma, nie? Nie wiem, czy many. Ja pierdolę, jaki kotlet z tego Dana. Oj, Dana, Dana. Nie wiem, czy on mu robi, kurwa, golemy, czy jak? Idź zobacz. On przewidział, że ten będzie go chciał, kurwa. O Jezus, kapsisko.
An enemy has been slain.
Zabijemy tutaj dwóch.
You have slain an enemy.
On ogarnia, dobrze, że cofnął. Musimy się tutaj z Capsem wymienić, ponieważ ja bym stracił, kurwa, 50 godzin, jakbym poszedł na mida teraz. A on i tak musi cofnąć, bo ma 0 życia. I oboje... Znaczy, ja po prostu nie stracę aż tyle, ile powinienem. Jakiś inny top laner może by zaczął płakać tutaj, ale on ogarnia. Kapsisko. <laughs> On grał teraz na jednego midlanera i teraz będzie grał na drugiego. Ja mana flowa wystakowałem. Mam planta na rzece, nie muszę cofać, wydaje mi się. <laughs> Ale wymiana z Capsem, no to mi się podoba. Bo ja też potrafię grać topa i mida. No i chuj, to niezłą mam Syndrę. Dobra, po prostu gram pod creepy tutaj. Pierwszy mecz, jaki grałem, znaczy to ten drugi w LEC-u, był na Capsa właśnie, grałem z Syndrą w Akali. Wezmę jednego plate'a i spierdalam. Zagramy ten item. Idę mida chyba po prostu. O kurwa, tam bije go.
Shut down. An ally has been slain. Shut down.
Aha.
Killing spree. Shut down.
Nie, Shiba. Ale życie stracił. Będzie musiał cofnąć.
An enemy has been slain.
Pali się w ogóle ziomek. Dawaj, dawaj. O kurwa, ale szczołkował. Chyba nie umrze.
An ally has been slain.
Ale szczołkował na rel. Ja pierdolę. Do dupy. <laughs> Wylosowałem lepszego dżunglera, kapa. Nie no, chyba tak, co? Chociaż nie ja bym pogotował, kurwa. Nie widzą mnie tu. Dobra, widzą jednak.
You have slain an enemy.
Ale no to jest.
You have been slain.
Jace puszuje bota. Dobra, nice. Mamy 4 gra, będziemy mieli piątego. Dobra, worth, worth, worth. Szkoda, że bota właśnie tracimy, ale jak zabiją tu. No, kupuję buty, bo my mamy zupgrade'owany tutaj. Jak to się nazywa? Nie wiem, Bounty Objective? Po prostu ten mały quest taki, early game. Więc jak kupiłem buty, dostałem od razu ulepszenie. Ja po prostu jak macie upgrade butów, chyba prawie zawsze się opłaca kupić. Chyba że dużą pałę możecie kupić? Nie wiem. Może wtedy się nie opłaca? Coś tu idzie na mnie? No to jestem dead już. A nie zabiłem. A zabiłem?
You have been slain.
Halo? Co jest no? O co chodzi? Nie, to jest jakieś dziwne akurat.
Your team has destroyed a turret.
Jak oni tak mogą zrobić? Mój Wukong kurwa nie chciał zabić Jace'a. W ogóle chyba kozioł ta gierka nie do zmontowania, bo dobre lobby jest. Jezus, no.
Killing spree.
Spokowałem po prostu. Oni zabili topa, ja padłem na bocie za wave'a. Ja mam TP, ale nie chcę tam tepować, tak szczerze. Nie jestem pewny, czy ją zabiję bez erki, tak szczerze. Bo Ashka ma całkiem duży basic damage. Ja mam wrażenie, że Wukong z Rell troszkę nie coverują nas na side'zie. Przez to umieramy z Capsem. Też mogłem po prostu oddać, ale nie oddałem, bo jestem śmieciem. Nie wiem, czy ona ma roła. On poszedł tu naokoło. Patrzcie, co za cymbał. I szuka mnie, kurwa, tam pewnie tym korasem. Dobra, tyle. Jest jaki tanki jest ten Jace. Jezus, po co? Nie, tutaj mnie łupią z daleka. Nice. To jest honorówka, kurwa, dla Capsa i jajka.
An ally has been slain.
Nie many. Many nie mam, chłopaki. Ja spierdalam tutaj. O, Shibala. Tak Wukong zintował teamfight, no ja pierdolę. Oj, stepowałem topa, Drake up. O, strollowałem. Bez flasha, korki.
Shut down.
Nice. Big shutdown for caps. Jace może teraz do nich schodzić. Czekajcie, it's fine, back, back, back. Kurwa, on pod tanka gra tym Jace'em. What? Co jest, kurwa?
Shut down. Shut down.
A, padłem? Chyba nie. Ty kurwa, ale... On silny jest tym Jason, tak TBH. Jakiś tankowaty skurwysyn. Oni to hitują. Wukong daleko jest. A chyba nie skończą. O kurwa.
An enemy has been slain.
O kurwa, Targamas.
Shut down.
Ja pierdolę, ale oddali. Dużo golda też teraz weźmiemy z tego, bo ja biorę mida. A nie wezmę, może na tym wave'ie, może next. No, 3 turety wzięliśmy. O, kupię tego buta, on jest dobry. Jak oni stakują AP. Znaczy Magic Resisty. Bo daje nam takiego mini Void Staffa, 10 Magic Pena. Bota powinny mieć od razu. Nie wiem, po co ja tu przyszedłem. Ja się boję, bo drużyna tu nie patrzy, no kampią się.
You have been slain. An ally has been slain.
A 3 Drake'i mają, unlucky. W ogóle Tabi kupię, nie wiem, czy Tabi dobre to są. Nie wiem, to połać tam?
An enemy has been slain.
O! Mało FPS-ów, ja pierdolę, co oni zjebali w tym patchu?
Godlike.
No bez smite'a, bez flasha, ale szczołkował jajk. O chuj.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nie dogonimy chyba go, co? Ja też, niech Ari powinna stać tam idzie. Ten?
Killing spree.
Ja pierdolę, Targamas. A popielnik... No mam 130 FPS, no nie da się grać tak. Tak really. Aro?
Your team has destroyed an inhibitor.
O.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a
Nie no, taki botgap był. Każda gierka botgap.
Legendary.
Oh my god.
Victory!